Siema, siema, witam, witam, z tej strony ELzard. W dzisiejszym odcinku powiemy, w co warto inwestować podczas Rio i na wstępie chciałbym zachęcić Was do subskrybowania kanału, po więcej takiego kontentu, swoich pomysłów w komentarzach i dzielenia się opiniami z dzisiejszymi moimi propozycjami dla Was. I możecie pisać, w co Wy radzicie inwestować i może, że też zrobię drugą część, zależy jak z tą będzie to wyglądać. No i co? Przejdźmy. Pierwszą rzeczą będzie standardówka u mnie, bo ostatnio strasznie spadają skrzynie. Oczywiście film nie będzie związany konkretnie, będzie związany w co inwestować podczas Rio, ale niekoniecznie z Rio i z naklejkami w które, ale może taki zrobię, w które inwestować i w co dokładniej, więc jak chcecie, to lajkujcie i piszcie oczywiście w komentarzach, żebym wiedział też, co wy chcecie, żebym ja nagrał. I tak, pierwsza rzecz to będzie standardówka, czyli skrzynia załamania, która jeszcze jest, czy nie jest w dropie? Jest, oczywiście, że jest jeszcze w dropie, co jest o dziwo dziwne, a skrzynia jest bardzo na spadkowym. Jak wiemy, co się robi, gdy jest coś na wykresie spadkowym? Co się robi? Zakupuje, tak jak działają inwestorzy, kupują po najniższych cenach. I patrząc na to, że skrzynka niedługo pewnie wyleci z dropu, niedługo, niedługo, czy długo, czy nie, radziłbym zainwestować, bo nie wiadomo, czy takich cen wróci. Złożyć zamówienie po 63 lub 2 grosze, lub nawet pogrillować po 61 groszy i skupić naprawdę sporą ilość takich skrzynek. Naprawdę wydaje mi się, że aktualnie jest to bardzo dobry plan, a aktualnie dużo skrzynek pospadało. Możecie sprawdzać też pryzmaty, pryzmaty dwójki. I naprawdę powinno Wam to po jakimś czasie oddać. Wiem, że często mówię o skrzynkach i wiem, że się może powtarzam, ale naprawdę, no jak widzę te ceny, to aż się chce inwestować. Na rok na przykład i za rok sobie sprzedać z potrójnym na przykład profitem. No przyjemne. Albo na krótki termin, od razu po wystrzale, typu skrzynka wyleci z dropu, myślę, że podleciałaby do złotówki coś minimum. Jest to duży zysk, patrząc na Steam, bardzo duży. Około 30% wtedy zysku by było? Coś koło tego. Bo byśmy złotówka, coś uznajmy, dostawalibyśmy 90 groszy, no 1/3 praktycznie, czyli 30% zysku po na przykład kilku miesiącach, inwestując większą sumę, naprawdę spoko zysk, więc naprawdę zachęcam. I teraz tak, powiem bardzo kontrowersyjną rzecz i wiele osób nazwie mnie szaleńcem po tym, co teraz powiem i nie przeraźcie się, ale to jest przez ostatnią moją obserwację bardzo spoko inwestycja i naprawdę, nie przeraźcie się. Tak, wpisałem teraz RMR. Tak, jestem lekkim spierdolem i popierdolem i że powiem, warto w to inwestować, to jestem trochę głupi. Dla ryzykantów, popierdolów takich jak ja, <laughs> warto w to inwestować. Już mówię dlaczego. Tak ostatnio obserwuję, oczywiście chodzi o długoterminową i myślę, że aktualnie fajnie było zainwestować długoterminowo i przeczekać sobie rok, rok, półtorej, włożyć to do magazynu masowo, albo nawet może wystrzelić znów, chociaż nie liczyłbym na to, nie liczyłbym na taką opcję.
Na przykład ja ostatnio żyłem na spostrzeżeniach North, które sobie podleciało, troszkę spadło, ale długoterminowo powiem Wam, że ostatnim czasem naprawdę rosło. Może tak nawet gdzieś tego nie widać, fajnie, ale ta naklejka wydaje mi się, że jest na przykład dobrą inwestycją, żeby sobie rosła. Dlaczego? Jakby każdy naklejek z czasem będzie coraz, coraz mniej. Wiadomo, będzie to szło wolno, bo wolno, ale ostatnio zauważyłem nawet spoko wskoki na tych naklejeczkach czasowe. Czasem fajnie skaczą po prostu w cenie i może ostrożniejszą, nieostrożniejszą radziłbym zrobić nawet spoczką, niedużą oczywiście. Dla mnie to jest takie dla Was porada, że może to fajnie wystrzelić Wam i fajnie polecieć teraz w czasie w górę. Aktualnie to widzicie, to się giba, giba i giba się synu do 88 groszy i spadło do 70, ale nawet po tych 80, 90 groszach na przykład, skupując po 50 parę, może naprawdę już spoko zarobić na tych RMR-ach. Wszyscy cisną RMR-y, ja też w skrócie sam się śmiałem z tych, z tego eventu całego, no za dużo tego po prostu było i dużo ludzi to inwestowało i tak to skończyło i są zbyt podobne teraz naklejki i są takie średnie, ale jakieś pieniądze można włożyć, odłożyć i potem wstawić sobie zamówienia sprzedaży, jakieś spoczko i naprawdę myślę, że odda. No i co? To było na tyle w tym filmie. Lekko popierdolony, wiem. Co? Zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania, już o tym mówiłem. Trading w opisie, jakby ktoś chciał mi coś wysłać i pojawić się na początku filmu. Ja jestem ELzard, trzymajcie się, cześć.